Muszę Państwu powiedzieć, że ja na tym miejscu, właśnie gdzie siedzieliśmy w garderobie razem, siedziałam 27 lat tutaj w tym teatrze. W różnych, różnych rolach.
Ale to, że pani siedziała 27 lat, to jest oczywiście imponujące, ale powiem więcej, niech pani powie, z kim pani w tej garderobie siedziała.
Ja zostałam do tej garderoby zaproszona przez panią Aleksandrę Śląską, bo to była jej garderoba.
Ja rozumiem, że ta sytuacja, że pani Aleksandra Śląska, wielka aktorka polskiego kina i teatru, i tego teatru w szczególności, zaprosiła panią do garderoby, to nie było takie hop siup, że zapraszała każdego i pomyślała sobie, a to teraz pani, to teraz niech przyjdzie Ewa.
Nie, nie, nie. I potem się bardzo zaprzyjaźniłyśmy i byłam bardzo dumna z tej przyjaźni przez wiele, wiele lat.
No właśnie, Aleksandra Śląska, porozmawiajmy o niej chwilę. Jakim ona była człowiekiem, jakim był...
Proszę bardzo. Jak ja będę się zwracać tutaj, to będzie dobrze? <laughs> Dobrze.
Troszkę na publiczność, troszkę na mnie, ale jakim była człowiekiem Aleksandra Śląska? Bo chyba była osobą o bardzo wyraźnym charakterze, że tak powiem.
Bardzo wyraźnym charakterze w sensie zawodowym, natomiast w sensie prywatnym była urokliwym, dowcipnym koleżką, można tak powiedzieć, jeżeli wolno mi w ogóle tak powiedzieć, o tak wielkiej artystce. Niedawno słyszałam zdumiewającą rzecz, mianowicie w szkole pani Baduszkowej kandydatka na sopranistkę miała polecone przez panią profesor, żeby była właśnie taka twarda, nieokieszskała, taka krystaliczna jednocześnie, tak jak Aleksandra Śląska. I taż młoda osoba zapytała, a kto to była Aleksandra Śląska? Przerażające.
Pani grała Madame de Sade, René de Sade, czekającą na osadzonego swojego Markiza de Sade, po prostu
Tak. Tak, Markiza de Sade. A panią księżnę de Montreuil grała właśnie, znaczy moją matkę grała właśnie Aleksandra Śląska.
grała.
I pamiętam, że w tejże roli poprosiłam garderobę o to, żeby po pierwsze dano mi takie nagolenniki na kolana, żeby je zachować jeszcze na, że tak powiem, do przyszłych ról.
Ponieważ co chwila padać miałam na kolana przed matką. No i w końcu właśnie wpadłam na taki pomysł, żeby obronić sobie nogi. To te nagolenniki miałam.
Tu chyba Anna Gornostaj, jeśli dobrze widzę na tym.
Anna Gornostaj, tak. Młodsza moja jakby siostra.
Mhm. Ten tekst Madame de Sade towarzyszy pani przez całe zawodowe życie.
Właśnie, podobno nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, a ja weszłam trzy razy.
To pani za to weszła trzy.
Z tym, że potem też nas tutaj w Ateneum grałam to, co przedtem Oleńka, pani Aleksandra grała, czyli księżnę de Montreuil w reżyserii Barbary Sass-Zdort. A potem nagle zostałam obdarowana tą samą rolą w Teatrze Narodowym już będąc, jak przeszłam stąd do Narodowego. I w reżyserii Macieja Prusa właśnie grałam też księżnę de Montreuil, z tym, że rzecz polegała na tym, a z czego to?
To jest też Madame de Sade, tylko ta druga Madame de Sade, Barbary Sass.
A, Barbary Sass, tak. Mhm. Ja nie za bardzo chciałam. Poza tym jeszcze była strasznie śmieszna koincydencja, dlatego że ja grając księżnę już na próbach mówiłam, znaczy chciałam się odezwać tekstem tym, co grałam tutaj wcześniej, to znaczy właśnie córki, René. I ciągle musiałam się hamować, żeby nie wchodzić koleżance, że tak powiem, w paradę.
Czy to spotkanie z Aleksandrą Śląską, pani powiedziała, zaraz się pani tutaj poprawiła, żeby było, że tak powiem, z odpowiednim szacunkiem, ale pani mówi o Aleksandrze Śląskiej Oleńka, bo to ktoś dla pani bardzo bliski.
Tak. Szalenie. Ona właściwie była moim oczywiście profesorem, jeżeli chodzi o istnienie na scenie. To było, ja ciągle zerkam, aha, to Wiśniowy Sad musiał być.
Tak, Wiśniowy Sad. Mhm.
Tak. Bo my tutaj krzywo troszeczkę widzimy. Ale
Tak, no ale będziemy się domyślać. Mhm.
tak. <laughs> W każdym razie była dla mnie wzorem. Wzorem wszystkiego i postawy aktorskiej, punktualności, rzetelności w przygotowaniu roli. Wszystkiego, wszystkiego. Właściwie Nigdy w życiu nie starałam się jej naśladować, oczywiście, gdzie, skąd, ale w każdym razie w sposobie myślenia o aktorstwie starałam się być taka jak ona. To był dla mnie wzorzec. Ja w szkole żmichowskiej byłam uważana za antytalent aktorski. I pani polonistka powiedziała, że w Dziadach, które właśnie wystawiała z naszą klasą, ja mogę grać tylko kruka, to znaczy będę kra robić <laughs> tylko.
Pani pierwsza rola teatralna.
Tak, to była moja pierwsza rola.
No a potem był taki konkurs, czy
Nie potem, bo ja miałam 14 lat. Chce pan powiedzieć, piękne dziewczęta na ekrany. Tak?
chcę powiedzieć, piękne dziewczęta na ekrany.
No to ja miałam 14 lat. Pan Hartwig zrobił mi takie zdjęcia, że wyglądałam na 150, nie wiem. W każdym razie z jakimś woalem na twarzy, jakieś coś. No i wygrałam to. Niczym to nie zaowocowało, dlatego że przecież byłam wtedy, ponieważ rodzice pchnęli mnie do szkoły w wieku 6 lat, żeby jakby poskromić mój temperament, nie wiem, radość życia tryskającą do tej pory ze mnie, <laughs> to zaczęłam wcześniej, przez to maturę zdałam wcześniej i do szkoły teatralnej poszłam mając 17 lat. Czyli miałam, bardzo to owocowało świetnie, dlatego że zaczynać szkołę, wyższą uczelnię w tym wieku, zwłaszcza aktorski wydział, gdzie aktorki mają krótszy żywot niż koledzy aktorzy. Tak to już jest.
Czego pani jest zaprzeczeniem absolutnym.
No, Lenin wiecznie żywy, to ja jestem wtedy. <laughs> Miałam pomysł, żeby być pediatrą. Potem, żeby iść na AWF, na siatkówkę, bo bardzo lubiłam grać w siatkówkę, w piłkę. No, ale potem nagle przetworzyło mi się w mózgu tak, że postanowiłam być właśnie aktorką. A jednocześnie chciałam złożyć papiery na ASP, na architekturę wnętrz, bo też mnie to bardzo podniecało. Z tym, że wcześniej była komisja przyzwalająca tym młodym, chętnym do zawodu aktorskiego. Komisja, która mówiła, wskazywała, czy trzeba, czy może lepiej dziecko zajmie się czym innym. I na tejże komisji ja powiedziałam chyba końcówkę prozy Janka Muzykanta.
i gadkę góralską, którą mówiła u nas w domu przyjaciółka mojej mamy, która uwielbiała folklor góralski i zbierała te, że tak powiem, różne gadki góralskie. I tak coś takiego zrobiłam. I pan profesor Bardini powiedział, no to czekamy na ciebie, dziecko. No to jak oni czekają, no to ja się już wycofałam z pomysłu ASP i zdawałam do szkoły teatralnej potem normalny, wstępny egzamin.
I dostała się pani za pierwszym razem.
Tak, a co źle? Nie.
Bardzo dobrze.
<laughs> Pani profesor Romanówna na przykład miała taki, zawsze była obwieszona takimi sznurami pereł na szyi i miała kapelusze. I jak siedziała w audytorium z nami i widać było, że jej się coś nie podoba, to się coraz bardziej zsuwała z fotela. I sobie nasuwała ten kapelusz prawie na oczy, tak żeby nic nie widzieć. I to był znak, że marnie jest. <laughs> Z kolei profesor Bardini miał taki tik. A to co? A, pornografia.
Pornografia. Mhm. I Jerzy.
Z cudownym Jerzym Kamasem. Cudownym, wspaniałym aktorem. Zresztą miałam dwóch ukochanych, takich bardzo ukochanych. To był Jurek Kamas i Lolek Pietraszak. A o czym ja mówiłam, bo zapomniałam? Aha, tak, tak.
O profesorze Bardini, o jego tiku.
Profesor Bardini miał taki tik, tym palcem prawej ręki, takie coś. I na pierwszym roku naprawdę my nie znaliśmy tych profesorów. Więc ja patrząc mu serdecznie w oczy, prawda, żeby chwytać te myśli mądre, bo mówił obrazowo i tak, że trzeba było naprawdę się skupić, żeby ten zrozumieć. I jeszcze widzę, że tak. No to wstaję i podchodzę. On mówi, słucham, dziecko. Ja mówię, aha, nie. I znowu to kiwa. I dopiero potem mi powiedzieli, Ewka, nie wygłupiaj się, on ma taki tik. I wtedy już wiedziałam, że się nie reaguje na to jego. Z profesorem Bardini miałam też jeszcze przygodę niesłychaną. O, to z Loleczkiem, tylko nie wiem z czego.
Z firmy Hermana.
A, firmy. <clears throat>
Reżyserii Edwarda Dziewońskiego skądinąd. Bardzo bliskiego pani człowieka też.
Tak, tak, tak. Z profesorem Bardinim miałam taką zależność po egzaminie z drugiego roku, na drugim roku szkoły teatralnej. Był taki zwyczaj, że na pierwszym roku robiło się nieme scenki. Nieme.
Trzeba było jakby prawie pantomimicznie wyrazić to, co się tam dzieje, czy jakiś dramat, czy jakaś radość nadzwyczajna. To były te scenki. Potem robiło się dłuższe, większe sceny, a na drugim roku zaczynało się od dużych scen. I pod koniec drugiego roku ja miałam grać z Januszem Bukowskim, moim kolegą z roku, scenę z Cezara i Kleopatry Shawa. Pierwsza scena na Sfinksie. No i wielkie szurum burum w mózgu. Starałam się to zagrać. Bardzo, bardzo chciałam to jak najlepiej zagrać. A potem ze strachu wyleciałam z tej sali teatralnej na dół, z drugiego piętra, bo tam była nasza sala teatralna. Do holu usiadłam na oknie i myślę sobie, Chryste Panie, co to będzie? Idzie profesor Bardini, Sasza, idzie. I mówi, no i co, dziecko, jak myślisz, że zagrałaś? Ja mówię, no nie wiem, panie profesorze, chciałam jak najlepiej, nie wiem, jak mi to tam... Tylko on mówi, bardzo dobrze zagrałaś. A wiesz, dlaczego jeszcze 2 lata będziesz? Żebyś wiedziała, dlaczego dobrze zagrałaś. Zawsze przed spektaklem, wcześniej przychodząc do teatru, jak zwykle, wchodziłam z tej strony do teatru przez garderobę męską, bo tam się odbywały prowadzone przez Janka Kociniaka sympozja polityczne. I to były bardzo ciekawe pogadanki.
Pani zatrzymywała się na tych sympozjach, zanim pani
Siadałam wręcz w fotelu albo na kanapie i wysłuchiwałam mądrych rzeczy. Zresztą bardzo lubiłam zawsze słuchać mądrych ludzi. Tak jak uwielbiałam na przykład stolik u Bliklego kiedyś, kiedy przy nim siedział Tadeusz Konwicki, Gustaw Holoubek, Andrzej Łapicki. Po prostu mądrzy ludzie siedzieli i mówili i rozmawiali ze sobą. I warto było posłuchać tych rozmów. Jeżeli chodzi o Jurka Hamasa i właśnie pornografię, w której graliśmy.
na scenie.
Zresztą to była moja pierwsza rola grana tutaj. A nie, przepraszam, Wiśnia Wysad. No, mam pornografia. W każdym razie w pornografii ja w pewnym momencie umieram na kanapie jeszcze bliżej stojącej niż ten fotel. Pod nosem widza, z krucyfiksem.
I tak się stało, że ja leżąc na tej kanapie w pewnym momencie ta ręka mi odpadła od tego krucyfiksu i jakoś tak nieszczęśliwie między nogi tego mojego syna. No ale ja nie widziałam nic, bo ja przecież już umarłam. I czuję, jak idzie Jurek Kamas w tych swoich gaciach. Obchodzi naokoło, tak jak miało być w sytuacji. I słyszę, jak mówi pełnym głosem: chyba niewygodnie nieboszczce. No i wtedy nieboszczka ożyła. <laughs> Tak, to było straszne.
Jakim był partnerem, jakim był w ogóle człowiekiem Jerzy Kamas? My go pamiętamy ze sceny. No pani wie o nim więcej, on był kimś takim, od kogo się można było uczyć, kto miał jakieś inne niż inni podejście do tego zawodu. On był, a moim zdaniem też aktorem niezwykle jakoś inteligentnym.
On był szalenie odrębny, on był oddzielny.
Mhm.
To znaczy, on się jakby uzewnętrzniał po drobnym kieliszku. A tak był szalenie skrytym i nieśmiałym człowiekiem. Bardzo.
Ale rozkwitał na scenie.
Rozkwitał na scenie. I rzeczywiście jakby bardzo chciałam, żeby zagrał Adasia, czyli mojego męża w Cudzoziemce.
Mhm.
Pamiętam, że kiedyś będąc przez miesiąc jeżdżąc z Hemarem po Stanach, autokarem, w tymże autokarze Wojtek, Janusz Stokłosa i Wiktor Zborowski przebijali się limerykami na okoliczność tego, co widzą. I ja nawet nie pamiętam, kto, chyba ktoś postanowił to spisać. No to perły byłyby, gdyby wyszła taka książka. Naprawdę. To był mój dom przez lat 27. Cóż ja mogę powiedzieć oprócz tego, że oczywiście, że tęskniłam za teatrem Ateneum, ale też z własnej woli odeszłam stąd do Narodowego.
A dlaczego pani odeszła? Dlatego, że już skończył się pewien czas?
Tak.
I dlatego na przykład takie pytanie, jak nieraz zadają mi na spotkaniach z publicznością, no jak to jest, że pani się nie znudzi tak grać czy tam 200 razy, czy 100, czy... Nie, dlatego, że państwo są za każdym razem inni. Każda widownia ma swój inny oddech, inne reakcje. W życiu nie zapomnę, jak graliśmy w Narodowym Łysą śpiewaczkę przecież, która niestety zeszła. Bardzo żałujemy, no ale niestety już po czasie. I bardzo się różnie się zdarzało. Niekiedy publiczność Joneskę łapała w lot i myśmy od razu wiedzieli, właściwie przy drugim zdaniu wypowiadanym <clears throat> przeze mnie na scenie, bo ja zaczynałam takim monologiem, przy stole, tyłem prawie do widowni, mówiłam przecież ten monolog. Ale czułam publiczność i właściwie wiedziałam, jak będzie reagować. Różnie się zdarzało. Reagowali spontanicznie na lapsusy, na cudowne zresztą skojarzenia Joneski. Rewelacyjne. Absurdu permanentnego. A niekiedy cisza absolutna. I my mówimy, wychodząc za kulisy, na sekundy dosłownie wychodziliśmy wtedy, przecież każde z nas, a czwórka nas grała przecież.
Mhm.
Tylko, że chyba jacyś właśnie Chińczycy siedzą albo Węgrzy na widowni, bo żadnej reakcji nie ma. Po czym ta publiczność cicho siedząca i w ogóle jak myszki, aplauz tak nieprawdopodobny na końcu, jak skończyliśmy. Także nieprzewidywalni państwo jesteście. <laughs>